Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję gry DINOFARMA od wydawnictwa Egmont. W zestawie znajdziemy kafelki z dinozaurami, kafelki z łapami i dwie kolorowe kostki. Celem gry jest zdobycie jak największej ilości kafelków. Przed rozpoczęciem musimy je potasować, pomieszać, porozkładać na środku stołu, tak żeby były w zasięgu rąk wszystkich graczy. Najmłodszy gracz bierze kostki, rzuca nimi. Teraz zobaczcie, wypadł kolor zielony i żółty. Naszym celem jest złapanie dinozaura w tych właśnie kolorach. Gracze przyklepują dinozaura ręką. Ten, który zrobi to jako pierwszy, zabiera kafelek do siebie. W przypadku, gdyby danego dinozaura już nie było, ale ten jeszcze jest czerwono-biały, proszę bardzo, zaklepujemy. Bierzemy go do siebie. Mamy dwa fiolety, czyli dinozaur cały w fiolecie. W przypadku, gdyby znowu nam wypadł ten żółto-zielony na przykład i nie ma go już, bo został zabrany, trzeba przyklepać łapę dinozaura. Jeżeli sytuacja się powtórzy i nie ma już łapy z jedynką, przyklepujemy łapę z dwójką i tak dalej, i tak dalej. Zawsze musimy przyklepać łapę dinozaura o najmniejszej wartości, jaka znajduje się na stole. Kolejny gracz, wylosowały mu się takie kolory, no i kto pierwszy złapie danego dinozaura, zdobywa go, a grę wygrywa osoba posiadająca największą ilość kafelków. DINOFARMA to bardzo prosta gra, bardzo wciągająca. Skierowana jest do 2 do 4 graczy w wieku 5+. I jest chyba poniekąd takim wznowieniem gry o konikach, którą Egmont wydawał wiele lat temu i miała identyczną mechanikę ta gra. Fajnie, że została wznowiona, odświeżona, zyskała nowy wygląd, bo my w koniki gramy do dziś. Młodsza moja córka uwielbia tę grę. No a teraz zamieniłyśmy koniki na dinozaury, także serdecznie Wam polecam, jeżeli jeszcze nie znacie, jest to świetna, prosta, wciągająca gra, w której można poćwiczyć spostrzegawczość, uważność i szybkość. Można z nią niezwykle przyjemnie poćwiczyć koncentrację. Zajrzyjcie też na stronę, w opisie jest link i w opisie jest też link do Ceneo. Możecie tam sprawdzić, ile gra kosztuje, gdzie można kupić ją najtaniej. No i pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału, aby być zawsze na bieżąco ze wszystkimi filmami. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia.